No i tamtego, wiesz, byliśmy z typem, nie, wiesz, wjechaliśmy tam na rejon, wiesz, zgodzi, nie? No i tak, wiesz, patrzymy, nie? Gdzie ten typ, wiesz, gdzie on tam, kurwa, się buja, nie? Patrzymy, idzie, nie? Dobra, wiesz, ja mówię do gościa, wiesz, dawaj, staniemy, wiesz, nie? Za blokiem, nie? Wiesz, co chodzi, nie? Tam typ wychodzi, nie? Nawet, wiesz, nawet się nie zorientował, nie? Cyk, wiesz, padł na ziemię, wiesz, co chodzi, nie? Mówię, co typie, nie? Tam, kurwa, słyszałem, że wiesz, słyszałem, brąchałeś, wiesz, do zioma mojego, nie? No to nie ja, to nie ja, nie? Pierdolisz, nie, wiesz. Bucik, wiesz, na papę, tak jak zawsze, wiesz, nie? Tak się robi, wiesz, co chodzi, nie? No, bo chłopy, wiesz. Ja tam patrzę, nie? Mu z kieszeni, wiesz, no, noże, nie? Mówię, ja pierdolę, nie? I śmieciu, nie? Cyk, jeszcze jednego buta na pysk, wiesz. Rozjebałem mu, kurwa, łeb, wiesz. Bo mnie to się liczy tylko, wiesz, pięści, nie? A nie jakieś tam, wiesz, noże, z nożami to, kurwa, wiesz. Biegają, kurwa, śmieci. No, i wiesz, zgasiłem typa, potem wjeżdżamy, wiesz, na dzielnię. Centralnie, wiesz. Piwko tego, elegancko, cyk, wiesz, bajerka. No, wiesz, dobrze było, nie? No, to co, ja idę, wiesz, komarka tam odpalę, nie? I się bujniemy, wiesz, wiesz, co chodzi, nie? No, ty, a kto tam idzie?